Trinitatis.
Plan Trinitatis, a właściwie jego część położona przy granicy z gminą Łapczyca, jest zmieniony ze względu na fakt, że w studium uchwalonym w roku 2020 usunięto przebieg obwodnicy Łapczycy i te tereny zostały, powiedzmy, uwolnione. W związku z tym mieszkańcy składali wnioski o przekształcenie tych terenów w tereny umożliwiające zabudowę mieszkaniową, jednorodzinną i usługi i te wnioski zostały uwzględnione. Plan tego terenu jest większy, on obejmuje około 8 hektarów i zostały wprowadzone drogi, jedna publiczna i kilka dróg wewnętrznych. W związku z tym prognoza skutków ekonomicznych, wniosek z tej prognozy jest taki, że będzie to skutkowało finansowo ze strony gminy, ponieważ trzeba będzie kiedyś te drogi wykonać. Była dyskusja publiczna i w przeciwieństwie do planów Goczałkowskich i Dołuszyc były osoby zainteresowane, odbyła się ta dyskusja, ale uwag nikt nie złożył. Także w takiej formie, po uzgodnieniu ze wszystkimi instytucjami, przedstawiamy Państwu do uchwalenia ten fragment planu Trinitatis. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.